Na pewno coś nowego. Pierwszy raz mam przyjemność uczestniczyć w tym turnieju. Jest to coś innego, inny początek przygotowań. Na pewno fajnie jest się poruszać w taki inny sposób niż te klasyczne 2 na 2 na plaży. Ja się świetnie bawiłem. Fajnie jest też wygrywać. Myślę, że tutaj nie ma znaczenia, kto przyjeżdża, czy Zaksa, czy Jastrzębie, czy Lubin. Wszyscy myślę, że mają podobne szanse, bo to jest trochę dziwna siatkówka i myślę, że każdy się na niej super bawi. Myślę, że każdy tu przyjeżdża z takim nastawieniem, że fajnie by było zacząć ten nowy sezon od wygranej i taki jest nasz cel. Mam nadzieję, że nam się uda. No, będziemy walczyć tak jak dzisiaj. Pomimo długiego meczu, męczącego meczu udało nam się wygrać. Czy jestem lepszym, to nie wiem. Na pewno jestem bardziej ogranym, bardziej doświadczonym. Już nie mam takich nerwów przy wejściach na boisko plusligowe, czy na meczach reprezentacyjnych w wakacje, jak mieliśmy Mistrzostwa Świata, czułem się o wiele pewniej, więc uważam, że czy jestem lepszym zawodnikiem, nie wiem. Na pewno dojrzałem mentalnie i czuję się o wiele pewniej na boisku.
No ten drugi set rzeczywiście układał się tak klasycznie dla Zaksy. No nie? Zaczął się od wysokiej straty i tak powolutku, mozolnie pracowaliśmy, żeby wrócić. Udało się wrócić, ale wystarczyło tylko na zdobycie jednego seta. Lubin był dzisiaj za mocny. Zdecydowanie nie zaszkodzi nam poruszać trochę po piachu. Pomoże nam to w kontekście dalszych przygotowań do najważniejszych rozgrywek, czyli do PlusLigi. W tym klubie każdy patrzy na wierzchołki, jeśli chodzi o możliwe cele do zdobycia, więc nie ma możliwości, żeby ktokolwiek myślał inaczej.
Gramy tutaj u nas na plaży. Nie wiem, czy jest to jakiś atut tak jak własnej hali, bo jednak tego treningu na plaży tutaj nie było dużo. Jeden wczoraj i to w dość trudnych warunkach. Ale cieszę się, że to tak wszystko się ułożyło, bo może nie było trochę stresu, ale były obawy, jak to wszystko będzie wyglądać i udało nam się te nerwy pokonać w tym pierwszym secie. Było dość równo do chyba stanu po 15, potem odskoczyliśmy i kolejny set już kontrolowaliśmy grę, więc cieszę się, że 2-0 i że tak otworzyliśmy ten turniej. Takie mieliśmy założenia, żeby przede wszystkim to sprawiało przyjemność ta gra, żeby dobrze się bawić i myślę, że w momencie, w którym była ta atmosfera, to pojawiła się też dobra gra i niczego więcej nie było nam trzeba dzisiaj. Dla nas to jest w ogóle początek jakichkolwiek przygotowań, bo te do sezonu halowego zaczynamy w poniedziałek, więc takie przetarcie, jeżeli ktoś tam ma jeszcze jakieś braki z wakacji, to może to przez chwilę tutaj nadrobić i forma zabawy, forma treningu, ale też sportowej rywalizacji. Za parę dni ruszamy już z ciężką pracą, więc jak najbardziej uważam, że taki turniej to jest potrzebne dla nas, dla kibiców i dla całego widowiska.
Czy ja przede wszystkim jestem z Gdańska, więc ja kocham morze, więc i kocham Trójmiasto, więc cieszę się, że ten turniej przede wszystkim odbywa się tutaj, bo to jest najlepsze miejsce do tego.
Wynik to jest sprawa drugorzędna, nie czarujmy się, że jest to coś, że tak powiem, ważnego. Prawdziwy sezon dopiero przed nami. Jest to taka forma jakiejś oczywiście rywalizacji. Ci, którzy gdzieś tam trochę na tym piasku między sezonami sobie grają, to prezentują się może trochę lepiej, więc tyle. No my wiemy, że tak powiem, co jest przed nami, że ciężkie przygotowania przed nami i sezon tutaj przejechaliśmy. Ma być przede wszystkim dobra atmosfera, uśmiechy i tyle. A tak jak mówię, wynik, sprawa drugorzędna. Oczywiście gratulacje dla zwycięzców i co? No i czekamy na jutrzejszy dzień. Można powiedzieć, że ludzie z branży się tutaj kręcą, więc można tutaj wymienić, porozmawiać z chłopakami, z którymi się kiedyś grało czy coś, więc to bardzo fajnie. Tak jak mówię, dla mnie bardzo się cieszę, że w rodzinnym mieście i mówię, oczywiście jest to naprawdę fajnie zorganizowany organizacyjnie przede wszystkim turniej, więc tak jak mówię.